Słucham?
Nazywam się, dzwonię, żeby poinformować o nadchodzących zmianach w ustawie Prawa energetycznego, ponieważ od lipca tego roku przestaje obowiązywać tarcza antyinflacyjna, natomiast w jej miejsce wchodzi taryfa dynamiczna, co za tym idzie nasze rachunki za prąd gwałtownie wzrosną. Natomiast istnieje również szereg rozwiązań, dzięki którym można się od tego uchronić, m.in. dofinansowanie do 135 tysięcy złotych. W związku z czym ja dzwonię, czy słyszał Pan o tym?
Nie, nie słyszałem.
W takim razie, proszę Pana, najlepszym możliwym rozwiązaniem, jeśli chodzi o te zmiany, jest posiadanie paneli fotowoltaicznych. Natomiast zanim ja przejdę do szczegółów, upewnię się, nie posiada Pan jeszcze paneli fotowoltaicznych, tak?
Nie, nie posiadam.
Nawiązując do tego, co wcześniej wspomniałam, to ceny energii będą się zmieniały i to nawet co 15 minut poprzez taryfę dynamiczną. Natomiast dodatkowo jeszcze zdjęcie tarczy antyinflacyjnej spowoduje ogromne straty w kieszeniach, ponieważ osoby, które wcześniej płaciły 300 zł, to teraz zapłacą jakieś 570 za prąd. No a przecież o wiele lepiej mieć takie pieniądze właśnie w portfelu, niż komuś płacić. Ale w kwestii dofinansowań to może pan uzyskać nawet do 135 tysięcy na pełną termomodernizację. I ja osobiście dla pana te pieniądze zorganizuję. Natomiast my w tym momencie rozmawiamy o panelach fotowoltaicznych, które ja gwarantuję, że tak naprawdę to jest jedyne rozwiązanie, które pomoże zaoszczędzić właśnie ogromne pieniądze. Ja zadam panu jeszcze jedno pytanie, żebym wiedziała, że takie rozwiązanie jest dla pana opłacalne. Płaci pan więcej niż 80 zł za prąd w skali miesiąca, tak?
No tak.
Mhm. A wracając właśnie do rachunków, w ciągu ostatnich lat zmieniały się one tyle razy, że nie sposób jest tego nawet zliczyć, a za to na pewno nasze portfele je znacząco odczuły. No chyba pan się ze mną zgodzi.
No być może tak.
Halo, bo coś mi pana przerwał, słyszy mnie pan?
Słyszę, słyszę.
No właśnie, i proszę pana, ciągłe zmiany cen energii za chwilę spowodują znaczący wzrost rachunków za prąd, a co za tym idzie, okaże się, że naszym głównym wydatkiem w skali roku to będą właśnie rachunki za energię elektryczną. No a tego byśmy chcieli uniknąć, prawda?
No, raczej tak.
To bardzo się cieszę, że myślimy podobnie. Wszystkie niezbędne informacje już sobie zanotowałem, dlatego też proponuję bezpłatnie spotkanie z naszym doradcą, który przyjdzie do Państwa na miejsce, więc też absolutnie nigdzie nie trzeba wychodzić. On przede wszystkim oceni uwarunkowania techniczne, no i powie, ile takiego dofinansowania przysługuje. A bardzo ważne, żeby na spotkaniu były wszystkie osoby decyzyjne oraz właściciele licznika. I ja już sprawdzam, jakie mamy dostępne terminy. I z tego, co widzę, nasz doradca może być u Państwa na miejscu już 3 sierpnia, czyli w sobotę. Tylko proszę mi powiedzieć, czy godzina 13 będzie odpowiednia?
A musi być właściciel licznika?
Pan jest jedną z osób decyzyjnych, tak?
Nie, nie jestem jedną z osób decyzyjnych.
Ja zajmę dosłownie 2 minutki i naprawdę już więcej nie przeszkadzam. Zapytam raz jeszcze, czy godzina 13 będzie odpowiednia.
Halo, słychać mnie?
Tak, słychać panią. Nie, nie będzie odpowiednia, proszę pani, nie ma w tej chwili. Nie ma jakby w tej chwili, ja sam nie mogę decydować, nie jestem właścicielem tego licznika.
Proszę pana, tak jak ja wspomniałem,
Właściciela tego licznika nie ma i nie będzie w najbliższym czasie, także ja sam nie mogę decydować. Przykro mi bardzo.
ale rozumiem, że jest pan jedną z osób decyzyjnych, tak?
Nie, nie jestem jedną z osób decyzyjnych.
Okej, rozumiem, ale to jest tylko minuta, już wszystko wyjaśniam. Tylko proszę mi powiedzieć, czy godzina 13 będzie odpowiednia?
No dobrze, załóżmy, że tak.
Halo, bo coś mi pana Zapytam raz jeszcze, czy godzina 13 będzie odpowiednia?
Powiedzmy, że odpowiednio.
Halo, słychać mnie?
Słychać panią, bardzo dobrze słychać.
To proszę mi powiedzieć, do jakiej miejscowości ja się dodzwoniłam?
W tej chwili to
Halo, bo coś mi pana przerwał, słyszy mnie pan?
słyszę panią cały czas, bardzo dobrze, tylko się przemieszczam w tej chwili, może zrywać zasięg.
To proszę mi powiedzieć, do jakiej miejscowości ja się dodzwoniłam?
No, w tej chwili...
To proszę mi powiedzieć, do jakiej miejscowości ja się dodzwoniłam?
No mówię, że w tej chwili to...
A proszę mi powiedzieć, jaki to jest kod pocztowy?
No tutaj to nie wiem, no nie jestem stąd.
Pytałam o kod pocztowy.
Mówię, że nie wiem.
Halo, słychać mnie?
No słychać, słychać. Kodu pocztowego pani nie podam, bo nie znam tutaj kodu pocztowego tej miejscowości.
A proszę mi powiedzieć, jaki to jest kod pocztowy? Halo, bo coś mi pana przerwał, słyszy mnie pan?
Słyszy pani? Słyszę cały czas.
Pytałam o kod pocztowy.
No to powtarzam jeszcze raz.
Halo, słychać mnie?
Tak, słychać pani.
A proszę mi powiedzieć, jaki to jest kod pocztowy?
No to mówię <clears throat> kodu pocztowego tej miejscowości.
Pytałam o kod pocztowy.
Dobrze wiem, to da mi pani powiedzieć, no. Kodu pocztowego.
A proszę mi powiedzieć, jaki to jest kod pocztowy?
Kurwa mać, no. Mogę coś powiedzieć?
Pytałam o kod pocztowy.
Tak, wiem, że pani pytała o kod pocztowy.
Halo, bo coś mi pana przerwał, słyszy mnie pan?
Słyszę panią cały czas. Bardzo dobrze.
A proszę mi powiedzieć, jaki to jest kod pocztowy?
Dzień dobry.
Dzień dobry, kto tam?
<clears throat> Wojtek mam na imię.
No okej. A w jakiej sprawie dzwonisz?
Żeby pomóc panu zarobić, dzwonię.
Aha, a coś więcej, z jakiej firmy, o co chodzi i tak dalej?
No, nasza platforma nazywa się Backstraight, a pan Pan się zarejestrował na Baltic Pipe, na platformie w spółce Baltic Pipe. My pomagamy tutaj.
Aha.
Już pan pamięta?
No tak. Tak, a pytanie mam takie jedno, bo tutaj pan się przedstawiał.
Proszę?
Pan jak się przedstawiał, tak długo nad tym imieniem myślał. Pan je wymyślał, czy o co chodzi?
Nie, bo chory jestem, tak, przepraszam, ciężko mówić, no.
Aha. No to panie, to na zwolnienie lekarskie, no co pan w robocie robisz? Jak chory, to do domu, nie?
No tak, ale no wie pan, no to trzeba zarabiać, bo z tymi mam takie wydatki i wie pan, że trzeba zarabiać, no nie ma czasu na ten.
No,
Dobrze, a interesuje pana ten temat jeszcze?
no tak, no interesuje, no.
Chciałby pan? Interesuje, tak?
Tak, tylko teraz pytanie, co tam mi pan może zaoferować w związku z tym?
Kwota minimalna 1000 zł. Od tej kwoty pan wystartuje.
Mhm. Tak.
Aktywujemy panu konto inwestycyjne.
Aha.
I no powiem panu, że tak od tej kwoty to tak no 100 zł, 100 zł dziennie będzie pan zarabiać.
100 zł dziennie od 1000. Mhm.
No.
100 zł, no okej, no. Nie jest źle.
No. A jakim sposobem chce pan konto aktywować?
A ja nie wiem, jakie są sposoby aktywacji tego konta i w ogóle nie wiem, co to jest za konto i od kiedy je mam i czy je w ogóle mam, proszę pana, i jak to będzie wyglądać cały ten handel, na czym będziemy handlować, co będziemy tam robić. Czy to będzie giełda, czy to będzie co innego.
Będziemy... Tak, to taka giełda będzie, no.
Mhm.
Tak.
A coś konkretniej może, bo ja się na tym nie znam w ogóle.